Jesteśmy dziś na Cardiff City Stadium, gdzie podekscytowani czekamy na rozpoczęcie meczu. Pogoda piękna, stadion piękny, oby mecz także był piękny. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet Tomasz Smokowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Walia zmierzy się z naszą drużyną narodową.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi drużyny gości. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
I ruszyła pierwsza połowa. Lewandowski dobrze zabiera się z piłką, będzie zabójczo groźny. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie.
Na murawie zobaczymy Roberta Lewandowskiego. Czego możemy się, Jacku, spodziewać po dzisiejszym występie kapitana reprezentacji Polski?
Myślę, że ten piłkarz nie schodzi poniżej pewnego poziomu i dziś na pewno też zaprezentuje tę energię, polot i konsekwencje, z której słynie od lat. On może dziś zrobić różnicę swoim doświadczeniem.
I mamy strzał! Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką.
Chyba za bardzo się podpalił. Wystarczyłoby lżej, ale celniej.
Poradził sobie z przeciwnikiem. Dobre teraz wrzucenie z flanki, ale jednak bramkarz bez problemu radzi sobie z tą centrą. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. No, jednak kończy się ten atak. Piotr Zieliński zawiązuje akcję swojej drużyny. Zaraz może być groźnie. Lewandowski, tak! Kto jak nie on? Robert Lewandowski strzela pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A Lewandowski nic sobie nie robił z przeszkadzającego mu rywala, wykorzystał swoje warunki fizyczne i pokonał bramkarza.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. No, cóż, zabrakło tutaj dobrej kontroli nad piłką. Wyjeżdża poza boisko. Polacy tracą piłkę. Jest teraz bliżej bramki, robi się groźnie. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę i prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego. Ginter. Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. Centra w pole karne. Jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. W posiadaniu piłki Ramsey. No, chyba trafi! Szczęsny! Jak on to wybronił? Lewandowski może się przebić skrzydłem. Musi to strzelić teraz! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Gareth Bale.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki. Szkopuł w tym, że z tego posiadania piłki niewiele wynika. W sumie w ich grze występują wszystkie słabe punkty słynnej tiki-taki. Gra z piłką jest bezproduktywna, zaczyna być celem samym w sobie, a przecież powinno nim być strzelanie bramek.
Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Dokładne dośrodkowanie, może być groźnie. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Bale może atakować wzdłuż linii bocznej. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią?
Glik. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. O takich zawodnikach jak Robert Lewandowski zawsze mówi się dużo. A co możemy powiedzieć dzisiaj o jego występie do przerwy?
Tak, Tomku, nie sposób. Chwila, chwila, pachnie to golem.
Biało-czerwoni zaczną z narożnika boiska. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Wrzuca piłkę przed bramkę. Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
W pole karne, głęboko teraz. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Wypatrzył tam Bale'a. Szczęsny! Pięknie to broni. Pierwsza klasa.
Tylko posłuchajmy reakcji fanów na ten rzut rożny. Dla ich ulubieńców to pierwsza od dawna okazja na wyrównanie.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko. Piłka minęła cel o centymetry.
Polacy sporo biegają, tyle że za piłką, a nie z nią. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki. Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Po tej interwencji piłka nadal w grze. Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Lewandowski. Szansa Lewandowskiego. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Pressing się opłacił. Odzyskują posiadanie piłki. Polska w natarciu. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Nie udało się utrzymać przy piłce. Znakomite zagranie na dobieg. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Świetnie teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Z piłką Robert Lewandowski. Okazja do dośrodkowania teraz. Moore. Jeszcze jeden. Ostatni zryw. Walczą do końca o wyrównującą bramkę. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Nie ma gola! Ależ wspaniała interwencja!
Tak, było dosłownie o włos od wyrównania, ale właśnie po to ma się kogoś na bramce, by w końcówce zrobił coś ekstra.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić.
Cash utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Mądrze, piłka wycofana ze skrzydła. Jeszcze trzy minuty, tyle arbiter doliczył.
Ponownie przy piłce, czasu pozostało już niewiele. Kibice wstają z miejsc. Oni wierzą, że to może być ten moment, może teraz uda się wyrównać.
Ładnie, za plecy obrońców. Zapowiadała się dobra akcja, no ale niestety. Końcowy gwizdek, drodzy Państwo. Dobry występ drużyny gości. Wywożą stąd cenne zwycięstwo.
Ależ to